Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Kaśka i zapraszam na kolejny film. I będzie to film, w którym chciałabym Wam pokazać taką niewielką kolekcję papierów, którą stworzyłam. I zaraz Wam ją pokażę oczywiście i od razu Wam powiem, że to te papiery będą darmowo do pobrania dla Was.
I
Pod w tym filmiem, filmem znajdziecie link, który zaprowadzi Was właśnie do tej kolekcji. Możecie sobie ją pobrać i oczywiście z niej korzystać. Jest tutaj w tej kolekcji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, aż dziewięć papierów, z czego pięć to są takie papiery skrapowo-bazowe i cztery papiery to są papiery z wycinankami. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i nie będę tutaj pokazywać żadnego tutorialu z jakimiś pracami z tej kolekcji, natomiast w drugiej części filmu pokażę Wam jak najbardziej kilka kartek, które wykonałam właśnie używając tych papierów i tych elementów do wycinania.
Kami.
Także serdecznie zapraszam Was do obejrzenia w całości filmiku, jeżeli jesteście ciekawi, jak, jakie prace stworzyłam właśnie z tych papierów. No a tak jak mówię, link bezpośrednio już do pobrania będzie pod tym filmem. Możecie sobie to darmowo ściągnąć i skorzystać. Także serdecznie Was do tego zapraszam. Dajcie znać, co sądzicie i czekam oczywiście na Wasze komentarze i tak dalej. Więc przechodzimy sobie do tych papierów. No i tutaj, jak widzicie, pierwszy arkusz to jest taki bazowy. Właściwie zrobiłam dwa takie bazowe arkusze. To jest taki bardzo jasny arkusz i on, na nim zrobiłam właśnie takie jakby gdzieś tam światła, które się gdzieś odbijają w dali, albo mogą być to takie płatki śniegu większe może, coś takiego. Dodałam tutaj, widzicie, że jest troszeczkę takiego pyłu złotego i też są takie jakby gwiazdko, śnieżynki też takie w kolorze złotym. No i taki papier delikatny, bazowy powstał, więc to jest pierwszy arkusz. Drugi arkusz to jest, są to deski i właśnie mm, chciałam, żeby to były takie deski właśnie ciemne, bo pełno jest takich jaśniejszych wzorów desek, ale pomyślałam, że do tego zestawu takie deski ciemne będą lepiej pasowały i jest to taki naprawdę taki, właściwie to nie jest deska, to jest tak jakby pień, pień drzewa, bo widzicie, że tu są jakieś takie zagłębienia, jakieś takie jeszcze liście, pozostałości, więc fajnie to wygląda, więc to tutaj też jest.
Trzeci arkusz to jest taki arkusz, może w ten sposób Wam pokażę. Taki arkusz, w którym stworzyłam takie narożniki ciekawe z piernikami. Do tego są tutaj takie lampeczki podwieszone, jak widzicie tutaj u góry i na dole. I to tak pomyślałam sobie z myślą o fajnie może takiej D L C poziomej. Może będzie fajnie i coś spróbuję zrobić właśnie z, tą, z tym papierem, żeby taka D L K właśnie pozioma wyszła. No i tutaj mamy, możemy drugą stworzyć. Przez środek mamy też taki papier bazowy nam powstanie, więc myślę, że jak najbardziej fajnie do zaaranżowania. Kolejny papier to jest taki papier, gdzie już mamy taką kompozycję z poinsencjami. I też oczywiście powtórzone jest to samo tło, które tutaj się przewija właśnie w tych papierach. No i też powtórzone są tutaj te lampeczki, które mam tutaj też na tym papierze, tylko w pomniejszeniu, tutaj są troszeczkę większe. Myślę, że też fajnie jest, byłoby zrobić taką właśnie D L-kę właśnie z tymi lampeczkami. Natomiast dół jak najbardziej, no tutaj widzicie, jest dużo poinsencji, tutaj się też narobiłam trochę z tymi liśćmi, z tymi tutaj chlapaniami, no różne takie listeczki próbowałam dodawać. Też są takie gwiazdki różne, no żeby to jakoś tak fajnie wyglądało. Jest też taki fajny lampion. Tutaj można sobie oczywiście wy-, wyciąć w ten sposób też jakąś D L-kę. Tutaj kolejną, myślę, że też by fajnie wyglądało. Także no, starałam się, żeby ten układ tych kompozycji był taki, żeby jak najwięcej można było z nich uzyskać, żeby one były takie bardzo użyteczne, więc tak to wygląda. Tutaj mamy z kolei też taki dosyć ciekawy arkusz, gdzie na dole jest piękna taka krata w tradycyjnych kolorach, ponieważ cała ta, cała ta kolekcja jest taka tradycyjna. No i tutaj mamy te same powtórzone deski, które mamy tutaj. No i tutaj na tym łączeniu zrobiłam taką kompozycję też właśnie z poinsencji, z listeczkami, tutaj ostrokrzewy, dużo chlapań takich złotych, więc bardzo ładnie to też wygląda i myślę, że też fajnie dwie D L-ki jak najbardziej tutaj nam wyjdą. No i tutaj kolejny paseczek nam zostanie jako, powiedzmy, podkład gdzieś tam pod inną pracę, taki bazowy, więc tak to wygląda. Więc to są nasze papiery skrapowe. No i przechodzimy sobie tutaj do tych dodatków. Jest cztery arkusze. Na pierwszym arkuszu mamy bardzo ładne, takie klasyczne, bardzo klasyczne ramki, takie wręcz barokowe.
One są dosyć spore, takie specjalnie tak zrobiłam, bo wydaje mi się, że tutaj w tych takich, jak jest ramka taka większa, to można fajnie sobie takie kompozycje, aranżacje zrobić właśnie z kwiatów. Mamy tutaj takie poinsencje z, też z listeczkami. Dodałam też napisy cudownych świąt i radosnych świąt, więc tutaj mam coś brudne, ale to nieważne. Tutaj mamy też w tej ramce Wesołych Świąt, tutaj z myślą taką, że po prostu ten środek można wyciąć i jakby wziąć sam napis, tutaj zostawiamy sobie samą ramkę jakby bez tego białego. I tak samo tutaj w tych ramkach po prostu, żeby nie tracić tego miejsca, powrzucałam takie mniejsze poinsencje, gdzieś tam można sobie w kompozycję podłożyć, też listeczki ostrokrzewu, więc jak najbardziej wszystko pasuje. Kolejny arkusz drugi, no to tu już mamy dosyć sporo takich elementów świątecznych. Oczywiście jest taki fajny wianuszek. Mamy tutaj ten lampion też powtórzony. Mamy listeczki ostrokrzewu, dużo poinsencji, dołożyłam jakieś gwiazdki takie złote. Są też pierniczki, ponieważ tutaj też w tym jednym papierze mamy pierniczki, więc powtórzyłam sobie tutaj te pierniki w tym zestawie. Laski cukrowe też bardzo fajne, bombeczki, kokardki, skarpetki. No także dużo tutaj takich różnych ciekawych elementów też można sobie wykorzystać. Kolejny arkusz to jest, może ten Wam najpierw pokażę. To jest taki arkusz, gdzie dałam tutaj takie większe okienko, ale to z myślą na przykład jak się robi kartkę kwadratową i żeby tutaj też narożniki były takie fajne, już zaaranżowane, więc zrobiłam taki panel, który od razu można wyciąć i sobie wrzucić na kartkę dla osób może początkujących, które nie wiedzą, jak te papiery jeszcze wycinać. No to tutaj jest taki panel już przygotowany, też jakby powtórzone tło, też kompozycje takie mniej więcej w tym samym stylu. Tutaj mamy też w języku angielskim napis Seasons Greetings. No i mamy dwa narożniki, mamy piękną choinkę, też dodatki, prezenty, lizaki. Znowu mamy pierniki powtórzone, Mikołaj siedzący taki na takim fotelu, no i gwiazdki i wszystko wydaje mi się, że ze sobą pasuje i można fajne prace stworzyć. I ostatni arkusz to jest arkusz z, też z takimi fajnymi dodatkami. Mamy znowu wianuszek, pingwinki są w różnych dwóch rozmiarach. Mamy dwa też bałwanki w różnych rozmiarach, dwa domki piernikowe. Tutaj mamy jeszcze taki troszeczkę mniejszy wianek i mamy też znowu choinkę i takie dodatki, kokardki, laski cukrowe, więc tak to wygląda. Całość w takich dosyć tradycyjnych, nie dosyć, tylko bardzo, bardzo tradycyjnych kolorach. Jeżeli nie planowaliście kupowania jakichś kolekcji świątecznych w tym roku do swoich kartek, a mimo wszystko no, podoba Wam się jakoś w miarę ta, ta kolekcja, te papiery, to jak najbardziej możecie sobie skorzystać. W tych papierach troszeczkę było pracy, nie powiem, Postarałam się, żeby tutaj te dodatki pododawać takie pasujące, więc mam nadzieję, że to wszystko jest spójne, tak mi się wydaje. No i że z taką nawet mini kolekcją można coś stworzyć, jakieś prace ciekawe dla rodziny, dla przyjaciół, więc jak najbardziej zapraszam Was do tego, żeby sobie skorzystać za darmo oczywiście. Także link będzie pod spodem, a my się widzimy w drugiej części tego filmu, gdzie pokażę Wam, jakie prace wykonałam. Będę sobie tutaj wycinać najpierw, stworzę coś, mam nadzieję, fajnego i podzielę się z Wami jeszcze właśnie w tym filmiku, także zapraszam do dalszego oglądania. Zanim jeszcze pokażę Wam kartki, to dodam, że jest to filmik, który powstaje we współpracy z Moniką na, z kanału Monika Weclewska aka PaperMona. Monika zgodziła się również na swój kanał nagrać właśnie inspirację stworzoną przy użyciu tej kolekcji. Także Monice bardzo serdecznie dziękuję za to. Filmiku jeszcze nie widziałam, ponieważ filmiki nasze ruszają jednocześnie właśnie w niedzielę o osiemnastej, ale już teraz zapraszam Was na tą inspirację Moniki. Link do jej filmu będzie pod tym filmem. Dodam jeszcze, że piątego grudnia będzie druga taka kolaboracja właśnie z Moniką. Tym razem ja będę brała udział w wyzwaniu, które Monika organizuje na swoim kanale. Także już dzisiaj Was do tego zapraszam, ale to będzie dopiero piątego grudnia. A dzisiaj oglądamy karteczki, które właśnie stworzyłam ja i potem od razu możecie sobie wskoczyć na kanał Moniki i zobaczyć, co ona stworzyła z tej kolekcji. Także myślę, że to będzie fajna niedziela, ciekawa i pełna inspiracji, także już przechodzimy do karteczek. Zapraszam Was serdecznie. I słuchajcie, przechodzimy już do um, prac. Także po, przechodzimy do pierwszej karteczki. Tutaj mam kartkę taką kwadratową, w małym dosyć rozmiarze. Nie wiem dokładnie, jaki to jest rozmiar, ale to jest taka niewielka kwadratowa karteczka. I tutaj oczywiście papiery z kolekcji zastosowane, rameczka, piękny Mikołaj z prezentami. Myślę, że ładnie ta kompozycja wygląda właśnie z tą ramką. Ona jest taka bardzo zdobna i bardzo mi spasowała tutaj do tego Mikołaja. Także wygląda to dosyć fajnie. Jest napis Wesołych Świąt wycięty tak <clears throat> na, po obrysie tych literek. Też to ciekawie wygląda, więc tak przedstawia się pierwsza kartka. Te kartki są troszeczkę, oczywiście mają tego trójwymiaru, ale myślę, że one się spokojnie do um, koperty zmieszczą, także ja to tak specjalnie sobie zrobiłam, żeby, żeby mi się to w miarę, w miarę zmieściło do koperty, więc to jest pierwsza karteczka, słuchajcie. Druga kartka też jest e, karteczką kwadratową, e, na tej samej bazie.
Co ta. No i tutaj też papiery oczywiście z kolekcji, tym razem taki bardziej ten gładki papier, bez już żadnych tam wzorów, tylko tam te chlapanie w tle. No i mamy domek z piernika, to jest ten większy domek i też użyłam tutaj tego większego pingwinka. Kompozycja tutaj też z kwiatów, lizaczek i jest napis oczywiście radosnych świąt. Też bardzo fajnie, ciekawie to wygląda. Więc tak się prezentuje druga kartka. Też jest troszeczkę, jak widzicie, przestrzenna, ale nie za bardzo. Więc tak wygląda druga kartka. I trzecia kartka, ponieważ zrobiłam trzy kartki w sumie. Jest to karteczka pozioma, taka D L K, aczkolwiek ona jest troszeczkę większa niż D L K, ale umówmy się, że jest to forma D L-ki. No i tutaj użyłam papier taki, który ma te narożniki bardzo ładne. Czekajcie, bo mi się coś wyłącza. Te narożniki z tymi lampionkami, bardzo ładnie to też robi taką, takie, taką otoczkę wokół tej scenki. Użyłam rameczkę taką, tą cieńszą, prostokątną i wykonałam na niej właśnie kompozycję. Tym razem mniejszy domek i tutaj ci bohaterowie też to są te mniejsze elementy. No i oczywiście dużo kwiatów. Napis cudownych świąt i tutaj są jeszcze takie gwiazdki, które też tam widzieliście, że są na arkuszach, takie dodatkowe gwiazdki. Myślę, że bardzo ładnie to wygląda. Karteczka taka też dosyć ciekawa. Więc to są te trzy moje kartki, słuchajcie. Dodam, że żeby wykonać te trzy kartki, użyłam po prostu tylko jeden raz wydrukowałam tą kolekcję i jeszcze powiem Wam, że dużo mi zostało. Zostały mi te wycinanki, zostały mi papiery, całe dwa arkusze tych papierów, więc spokojnie jeszcze sobie coś będę mogła dorobić, ale też jeszcze do, zostały mi oczywiście te rzeczy, które już miałam wycięte. Zobaczcie tutaj też te ramki, właśnie ta owalna ramka mi została. No, mnóstwo tutaj jeszcze mogę, bałwanek ten taki duży mi został, także mnóstwo jeszcze tutaj można sobie zaaranżować, ale oczywiście Digi ma to do siebie, że możemy drukować ile chcemy i ile nam jest potrzebne. Także tak to wygląda. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? To, że mam tutaj jeszcze takie wkłady, jak widzicie w środku tych kartek. To są takie wkłady też przeze mnie wykonane. Mm, przeze mnie wykonane. Coś mi się to włączyło. I tu słuchajcie, to są takie wkłady, to będzie taki arkusz, na którym znajdziecie cztery wkłady takie kwadratowe z życzeniami świątecznymi i jeden wkład do D L-ki. To będzie jeden arkusz, taki P D F, ale on będzie udostępniony dopiero w środę, także na to musicie jeszcze poczekać. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, będzie też on do pobrania darmowo. Jeżeli potrzebujecie takie wkłady do kartek, to jak najbardziej możecie sobie, będziecie sobie mogli skorzystać, ale to dopiero w środę Wam wrzucę pod filmem. I teraz to wszystko w sumie, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo serdecznie Was Zachęcam do tego, aby wspierać mnie na stronie Buy Coffee. Będzie mi bardzo miło, jeżeli postawicie mi taką wirtualną kawkę. Naprawdę będzie to takie, taki znak, że doceniacie i podoba Wam się to, co robię tutaj na kanale. Także do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. Link będzie pod filmem. Link też do filmu Moniki będzie pod filmem. No i wszystko będzie pod filmem. Wszystko, co potrzebne, będzie pod filmem. Oczywiście link do kolekcji i też jak najbardziej tam znajdziecie. Facebook, Instagram i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tutaj wiecie, jak się poruszać tam pod tymi, z tymi linkami. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Piszcie koniecznie komentarze, co myślicie na temat tej kolekcji, tych kartek, jak Wam się one podobają. No i co? I my widzimy się w środę tak naprawdę na prezentacji papierów digitalnych, a mam naprawdę bardzo piękne papiery. Także już dzisiaj Was zapraszam. Także życzę Wam ciepłego popołudnia, wieczoru, kiedykolwiek tam oglądacie i do zobaczenia następnym razem. Zapraszam jeszcze na zdjęcia na koniec filmu. Pa, pa!